Witam Państwa w Energy Gaz Polska, mam tutaj Mazdę 5. Jest ona z dwulitrowym silnikiem o mocy 145 koni. Auto jest z 2006 roku. Została zamontowana tutaj instalacja BRC sequent 32 z podłączeniem do OBD, a już poszczególne elementy to tak: reduktor, filtr fazy ciekłej, filtr fazy lotnej. Mamy schowane wtryskiwacze pod osłoną i centrala sterująca. We wnętrzu auta znajduje się przełącznik. Jest on tutaj oto w zaślepce. Zbiornik w tym oto modelu siedmioosobowej wersji wygląda on tak. Ma on 41 litrów, co pozwoli, aby go zatankować do 33 litrów i przejechać na nim 270 km. Ostatnim elementem instalacji mamy tutaj wlew na dokręconą końcówkę, znajduje się pod klapką. Cena instalacji to 2900 zł, a zwróci się po przejechaniu około 9000 km. Dziękujemy, zapraszamy do kolejnych odcinków.